Siemano, siemano, ja jestem Dawido, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj bijemy czternaście tysięcy pięćset pucharów, czyli całego Trophy Roada, nie wiem jak to się czyta, aleje pucharów. No. No i jest ze mną prostownica z klubu Royal Dogs. I tutaj was pozdrawia. <laughs> Dobra, gramy. Halo, gramy. Prostownica. Dobra. Wbijemy sobie na duo. Jest fajna mapa na Bono, to trzeba wbijać. Wbiłem wczoraj na nim ponad sto pięćdziesiąt pucharów. Dobra. No i gdzie ty idziesz, prostownica? O fuck, no właśnie o tym mówię. Już nam zabrali cuby. Bo ty, kuźwa, idziesz tam nie wiadomo gdzie. Chodź tu. Gdzie tam leziesz? Co ten Brock zrobił, ja nie wiem. No już nie ma tamtej szelki. I musimy zdobyć drugie miejsce. Co tu się dzieje? O, nie mogę trafić teraz. Czekaj. Rzuciłbym miny, ale to nie ma większego sensu. Bo by je zbufowali. Nie wiem, nie wiem, czy dobrze to mówię nawet. Może będę mówił po polsku tylko. <laughs> Chodź, bo to nie ma sensu. Dobra, trzeba rzucić miny. No nie, ona ma tego Star Powera głupiego. Kurde. Dobra. Odgoni... Wow. Odgonić ich trzeba. Czy Bull ma ulta? Jeśli tak, to... No właśnie, ma ulta. A, no dobra. Uciekaj, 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 uciekaj. Niestety nie jesteśmy połączeni przez Discorda, więc... Aj, jeszcze zmarnował ulta. Co ty tam? Prostownica. Może umiesz grać trójki, ale showdown to tak średnio. Chodź tam. Tam. Ojeju. Czy ty musisz tam walczyć z teamem, który ma dziesięć gemów?
Dobra, to wy... Ach, jak ja nienawidzę takich... Ach, dobra już. Czekajcie, ja muszę napisać coś. Ach. No dobra, gramy drugi meczyk. Musimy... No i znowu się rozdziela. Chociaż dobra. Może tym razem mi żadna szelka nie zabierze cubów. No nie zabrała. Dobra, Piper już nie ma. Ta Piper jest spoko. Dobra. I co jest? El Primo. Chodź na tego Poco. Dobra, już nie idź. <laughs> Dobra. Gdzie tam leziesz? Ej, halo, halo. Czekaj mnie. Ale mnie to działko tak wkurza. No i fajnie, no. Teraz już straciliśmy pozycję. Przez tą Penny. Idź tam, idź. Dobra. Dobra. Zaraz tutaj może podejdzie Penny. No dobra, nie chcę podejść, no to chociaż moździerza rozwalę. O, fuck. Dobra, nic mnie nie trafiło. Nie. Dobra. Bre- trzeba zrobić drugie miejsce. A jesteśmy napierani przez dwa teamy. O, dobra. Dobra, idzie tam. Dobra, chyba mamy drugie miejsce. Jest! I mamy czternaście tysięcy pięćset pucharów. Czyli tą całą aleję pucharów. Ojej, oj. Jakby weszli w miny, to by było fajnie. Ale nie wejdą w miny. Dobra, tam rzucę gdzieś. Aj, dobra.
No i dobra. Mamy czternaście, czternaście tysięcy pięćset pucharów. Yy, mogłem zrobić film z wbijania yy, czternastu tysięcy, ale już nie chciałem tak jakby zaśmiecać takimi filmami. Dobra. Mm, Jak mówię, nie chciałem już wrzucać y, samych takich filmów. Ym, no po prostu, bo tak. <laughs> No i dobra. No i co, dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Siema.